Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich widzów telewizji kablowej Wąbrzeźno, wszystkich wąbrzeźnian, wszystkich parafian. Zbliża się jesień, już mamy jesień. Wszystkim nam się kojarzy z wizytami na grobach. I przed nami piękne święto. Święto Wszystkich Świętych. Na czym ono polega? Wbrew pozorom nie jest to smutne święto, ponieważ tak naprawdę wtedy każdy z nas obchodzi swoje imieniny. Jest to święto wszystkich tych, którzy są już w niebie. Każdy z nas ma swojego świętego patrona, więc śmiało można powiedzieć, że każdy z nas obchodzi wtedy imieniny. Nie tylko są to ci święto tych świętych, których znamy, którzy zostali wyniesieni na ołtarze tak oficjalnie, ale są to ci wszyscy, którzy już są w niebie. I kto wie, ile takich grobów świętych mijamy, przechadzając się chociażby po naszych cmentarzach. Oby to były wszystkie. Kto wie, do ilu osób świętych z naszych rodzin my możemy się modlić, więc nie jest to smutna uroczystość, ale jak najbardziej radosna. Kościół, jako te mistyczne ciało Chrystusa, składa się z trzech społeczności. Jest to Kościół pielgrzymujący tutaj na ziemi, czyli my wszyscy, Kościół cierpiący, czyli są to wszystkie dusze, które jeszcze nie są w niebie, ale są w takiej, można powiedzieć, poczekalni, czyli w czyśćcu. Ich droga prowadzi tylko do nieba. I Kościół chwalebny, czyli triumfujący, czyli właśnie Kościół tych wszystkich, którzy razem z Chrystusem, ze wszystkimi świętymi radują się oglądaniem Pana Boga i obcowaniem z Nim. Ale drugiego listopada obchodzimy Dzień Zaduszny. I to jest dzień już bardziej taki, takiej zadumy, ponieważ wtedy wspominamy tych wszystkich zmarłych, którzy nie znajdują się jeszcze w niebie i czekają na swój czas, żeby do nieba się dostać. I tutaj bardzo ważna jest modlitwa za nich. By swoim cierpieniem, przeżywaniem jakichś trudności możemy to ofiarować właśnie za te dusze w czyśćcu cierpiące. Im to pomoże, być może szybciej dostaną się dzięki naszym modlitwom do nieba, ale i one nam pomagają. Wierzymy, że takie obcowanie świętych jest. Co tydzień przecież w niedzielę w wyznaniu wiary mówimy to głośno, że wierzymy w świętych obcowanie. Przy tej y, okazji y, Wszystkich wiernych zmarłych, tego wspomnienia, przypomina mi się pewna e, też historia znajomego księdza, to już jest starszy ksiądz, i historia z jego młodości, kiedy zdawał maturę. Za pierwszym razem tej matury nie udało mu się zdać i w miejscowości, w której on mieszkał, szedł na egzamin ten poprawkowy maturalny, ale żeby nie iść przez wioskę tak ubranym w garnitur, no bo wszyscy od razu by wiedzieli, że nie zdał matury i się obawiał komentarzy, poszedł sobie na skróty przez cmentarz. I idąc przez ten cmentarz, tak sobie mówi do tych dusz, że jeżeli uda mu się zdać ten egzamin maturalny, no to on będzie się za nie modlił. Zdał ten egzamin maturalny, ale no niestety zapomniał się za tę duszę pomodlić. I za ileś tam lat, już dokładnie nie wiem ile to było, kilkanaście czy kilkadziesiąt, znalazł się we Francji we wspólnocie z takim księdzem, który miał taki niesamowity dar, że on potrafił z tymi duszami czyśćcowymi rozmawiać. I pewnego wieczoru tam zaczęły się dziać dziwne rzeczy jakieś, wydawało się, że ktoś chodzi po, po mieszkaniu, nikogo wtedy nie było. I ten ksiądz, ten Francuz, przychodzi pewnego wieczoru do tego księdza i mówi, że przyszły do niego dusze czyśćcowe i mówią, że już dłużej nie będą czekać. I on dopiero sobie wtedy przypomniał, że ileś lat wcześniej obiecał tym duszom czyśćcowym modlitwę i tak zrobił. Dopiero po tym napomnieniu pomodlił się za nie, odprawił mszę świętą i te wszystkie dziwne rzeczy zniknęły. Więc ta obecność tych dusz, ona jest realna. Trudno nam czasami może ją sobie wyobrazić, bo tego nie widzimy, ale ona jest. I właśnie pamiętajmy o tej modlitwie za, za zmarłych. My pomożemy im, a one pomogą nam. Jeszcze jedna historia mi się przypomina z czasów studiów w seminarium. Może nie jest się czym za bardzo chwalić, ale właśnie to było w okolicach pierwszego, drugiego listopada. Po tych dniach mieliśmy mieć jakiś tam egzamin z historii Kościoła. I wtedy nikt się jakoś tam nie nauczył, no bo to były przygotowania na cmentarzu i tak dalej, nie było czasu. I myśmy się pomodlili do dusz czyśćcowych, żeby coś się wydarzyło, żeby tego egzaminu nie było. Po jakimś czasie dzwoni prefekt studiów, że nie będzie historii Kościoła, bo gdzieś tam wykładowca jechał i drzewo się przewróciło na drodze, droga jest zablokowana. Oczywiście nikomu <laughs> nic się nie stało, ale to jest dla mnie taki dowód właśnie, że te dusze czyśćcowe, one nam pomagają. Niech to dla każdego z nas będzie może taki przykład, który jeszcze bardziej będzie zachęcał właśnie o, do modlitwy za tych, którzy tej modlitwy potrzebują.
W tym roku te uroczystości na cmentarzach no niestety będą wyglądały nieco inaczej. Jesteśmy przyzwyczajeni, że to zawsze było dużo ludzi, msza święta, kazanie. Niestety okoliczności zmuszają nas do tego, żeby to było w nieco okrojonej wersji. Niemniej jednak też zachęcamy, żeby cmentarze odwiedzać, odwiedzać swoich bliskich, zmarłych. Może nie tak tłumnie, jak to było, ale mamy ten czas, cały listopad na to, żeby to sobie rozłożyć w czasie, żebyśmy to świętowanie wspominali dobrze, żeby nikomu nic złego się nie stało, żeby nikt nie zachorował. Niech ten czas, który jest przed nami, ta uroczystość Wszystkich Świętych, Dzień Wszystkich Wiernych Zmarłych, będzie właśnie takim czasem radosnym i też pełnym zadumy, rozmyślania nad swoim własnym życiem tutaj na ziemi, ale też tym przyszłym, lepszym, piękniejszym już tam w niebie.